Ale jak się zbliża okres ten już jesień, taka prawdziwa i zimowy, to wszyscy wracają z powrotem tam, no bo jest ten dach nad głową. I to jest normalne, ja to rozumiem.
Czyli chcesz powiedzieć, że teraz też nie masz gdzie mieszkać?
No oczywiście.
Jesteś teraz osobą bezdomną, tak?
Jak najbardziej. Przyznaję się, ja nie powiem, gdzie mieszkam.
Nie, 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 nie dociekam.
No, nie, nie, ale mówię od razu, nie powiem.
Nie dociekam.
<laughs> Nie powiem i już. Ja się śmieję, żartuję, że jak się pytałem, gdzie, no mówię, na Wawelu Smok Wawelski stoi, a przez te kraty, co grota jest zamknięta, to ja się przecisnę, bo jestem szczuplutki. No i mówię, o co chodzi? Smok pilnuje, ja śpię i gra muzyka.
No tak, zawsze, zawsze jest to dach nad głową.
Tak. A i towarzystwo odpowiednie, jakby na to nie patrzeć.
A jak sobie radzisz, bo kiedy zapytałem, czy korzystasz tutaj z jadłodajni świętego brata Alberta, powiedziałeś, że nie, że to za dużo dla ciebie.
To ci nie. Nie, nie. To jest fakt. Nie korzystam. Ja tam przychodzę, bo tam chłopaki przychodzą.